Siemanko, siemanko, z tej strony Domino czterysta pięćdziesiąt sześć i gramy sobie dzisiaj w Hangry Shark. Widzicie, dopiero jestem początkowym graczem, ale to nic.
Nie
Chcę trochę,
O, akurat jest
na przykład chcę trochę, na, na, właśnie nie wiem, na przykład
konia.
podrami
No i
i
ale to
pojawią się kolejne też odcinki, więc
pewnie parę odcinków zrobię. Może nawet zrobię parę.
z Hungry Sharka się też pojawią nowe odcinki. Jak, jak będę miał nowe rekiny, to wam pokażę i nagram z tymi rekinami. Może być? Myślę, że tak.
Albo
Jak tak, to zostawcie łapkę w górę i parę komentarzy i subskrypcję.
a mi
Link do mojej gry macie w opisie.
a ja nie wiem właśnie, czy dam wam yy, może w opisie będziecie mieli tą grę, albo nie mieli. Nie wiem, nie wiem, tą grę. Pewnie coś tam nie napiszę. Też będzie napisane, kiedy ten film będzie nagrywany, którego i tak, to wiecie, żeby wiedzieliście. Kiedy nagrywałem, co, jak.
Nie wiem, czy mam jeszcze nagrywać inne takie filmiki. A jak, a chcecie, to na ten chcecie? Napiszcie komentarze, czy chcecie tą gierkę mieć ten, czy nad, nadal mam nagrywać tą gierkę, czy nie.
Nie, to jest mój
Więc nie wiem. Jak mam nagrywać jeszcze tą gierkę, to no po prostu, po prostu napiszcie tylko w komentarzach. Ja to przeczytam.
To jest mój koń. Hmm. No mój koń uciekł. Chamsko. Ale on się wydostał i strzelił. Ciekawe, czy to nie. Dobrze. To mi nic zabrakło. Nie zabijesz mi konia, bo on mi nie nie bo ja wątpię, bo ja bym go w bazie postawił tego bo była nie bardzo mocno. Aha.
Wróciłem się. Wróciłem się do ich bazy. Zobaczę, co tu jest. Nie, nie jest to. Nie to jest. Nie to jest. Nie się zaraz powiem. To jest sobie Dobra. Dobra, dobra, to nie było. Nie nie. No nie wiem, może może na nie to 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 W Minecraft o tym tym, trzeba mieć apteczkę do tej gry. No nie będzie się dopiero to idę. No fajnie sobie do tego do żeby nie się chciałem słuchać was umocnienia tych. A i wiecie. I ja kiedyś jeszcze założę kanał jakiegoś gry. To będziemy mieli tylko Messengera tak samo. Różne rzeczy tak samo, na razie niczym robił, bo to jest będzie mój pierwszy film. No i co, no nic, ja więcej nie mam co zrobić na świecie, bo ja widzę mam. Zaraz znajdziemy może Minupla sobie podamy sobie na to. No, wiecie, wiecie już, w tej grze to wszystko. No nie będę zbyt długo tej gry nagrywał tam. Tylko nagrywamy, co chcecie grać. Pogramy sobie jeszcze może Plants versus. Zombie, grę i wszystko co
O kurde, myślałem, że to ten.
nie wiecie. To już
Więc nie wiem. Może będę was wam nagrywał to. Więc. Ale napi- napiszcie, czy to się wam podoba, czy nie. Poczekajcie chwilkę. Okay. Już ja nie mogę, sześć minut i osiemnaście sekund. sześć minut, no, nagrywam ja. No więc nie wiem. Ja nacinamy play.
Zombie, więc
Nie wiem.
to taka
A no może, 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 może.
albo
Jakaś paczka.
ja wam nie, nie będę wam
Może czapka.
Biorę was na przykład nie wejść do góry.
Może nie. A dobra, play. Dobra.
O, fajnie, bo się zrobili strzelają.
Dalej chwilę nie...
Aha, czyli on to...
Dobra. Włączyłem Minecrafta. O! O, mam mojego kolegę, co se gra właśnie w Minecrafta. Właśnie, może wejdę na jego ten. Może wejdę na jego serwer. No. Dobra, wchodzę na jego serwer. Filip, grasz na Minecrafcie? No Filip. Albo nie, to jest chyba jakiś... Nie wiem, co to jest za serwer. Filip, zrób cięcie. Filip, zrób cięcie i wejdź na Minecrafta.
Nie będę wam... No jak powiedziałem, już cięć nie będę robił. Będziecie widzieli wszystko. Po prostu wszystko. Teraz na przykład Minecrafta zmieniłem wam na... Na ten. A to na versus zombie, nie?
To Filip, wejdź na Minecrafta.
Ja wam zmieniłem. To ja zrobię wam cięcia w montowaniu. A, no wygramy tą jedną bitwę i wam... I to by było na tyle w tym odcinku, no bo co tu więcej robić.
No dobra, chyba mi dużo, długo mi się ładuje.
Raz muszę.
Więc... Słuchajcie, ludziska, muszę już kończyć, kończyć. No, chyba to byłoby już na tyle. Siemanko. Do widzenia.